Witam, to Aristejo przed mrożącym krew w żyłach pojedynkiem, ale zanim się zainteresujemy tym, co nas tutaj spotka, warto będzie pozyskać runkę. Czyli tak, dwie runki czerwone, 20, 66. Czerwoną proszę. <laughs> Nie, najgorsza z możliwych. Teraz tak. To może być dosyć trudny pojedynek, ale powinno wystarczyć. Tyle szału. Trzymaj się z dala, straszny wampirze. Parszywek się boi. Nie bój się mnie, mały goblinie, nie skrzywdzę cię. Parszywek nie boi się o siebie. Elfy przygotowały zasadzkę. Wiem o zasadzce, mały goblinie. Nie musisz się obawiać. Wiesz o zasadzce elfów? To dobrze, bo one już tu są. I? Ej. No chciałem sprawdzić, ale... A, źle kliknąłem. No dobrze. Co możemy powiedzieć o naszym przeciwniku? To jest potężna armia. Czyli w sumie problemem tutaj są tylko entowie. Ha. I chcemy skrzyneczkę zdobyć. To może, żeby tak za bardzo się nie ruszać, to tutaj portalik. O. Nie, to nie jest dobry pomysł. Dobrym pomysłem będzie ogień. Tak. I jeszcze raz tu. No właśnie. Teraz tak. Wulkan zablokuje podejście tutaj. Chociaż może wystarczy tu. Tu kryją totem. Może coś fajnego? W sumie nie jest to najgorsze miejsce. Okej. Gdyby tak jednostka do przodu pobiegła. Totem. Tu i blokujemy dojście. I teraz wysłam jednostkę, która może oberwać od wulkanu. Chociaż nie, niekoniecznie. Ale to nie jest problem, bo akurat demonów jesteśmy w stanie wskrzeszać. Mściciel. Dwie sztuki. Tu nic, ale właśnie, właśnie. Zawiść. To jest dobre miejsce. Wygląda na to, że chyba sytuacja jest opanowana. <laughs> No liczyłem raczej na jakieś walki tutaj. Bratobójcze.
Mhm. Chyba zablokuję przejścia portalami. Bo po prostu wrogowie są już za blisko. Czyli tak. Słabszy, tańszy. Tu. Ale może jeszcze raz ogniem tu bym dał. Ale nie. Innym razem. Pomyślimy o tym. Tutaj po prostu zaatakują w ten sposób. To jest co prawda słabsze, ale zawsze. Strzelajmy. Potrzebuję więcej totemów. I tu się wycofujemy. Krwawy pentagram. I tutaj jednostkę na flankę. Tu nic. Czyli kolejny pentagram to by musiał być. Chociaż może moja jednostka by się tutaj wbiła. Pomyślimy. Ale za bardzo się zbliżają. Ha. Czyli jednak pentagram. Znaczy pentagram. Portal. Tu. Na drugi dałbym tu. Czy może jednak tu? Nie, bo ja liczę na to, że tu jednostka zaatakuje. To może jeszcze poczekajmy, nic nie dawajmy po prostu. Tu możemy... Też możemy nic nie robić, poczekać chwilę. Albo nie, zaraz, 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 bo to by bardziej osłabiło. Aha, nie mogę, ale mogę na przykład tak zrobić. No to mam blokadę. No dobrze, no to portal postawmy jednak tutaj. Tu nic. Nie, po prostu czekamy. Tu chcę atakować. <laughs> No trochę nie wyszło. Dobra. Tu strzelamy. W tej chwili to jest jedyna jednostka. Tak, jedyna jednostka, która może miotać pociski, więc sami rozumiecie. Czyli wbijamy tu. O. Pięknie.
Mhm. Tu nic. Ale na razie to najlepiej nie wygląda. To jeszcze atak. Nie, nie teraz. Nowa tura. Tym razem wydaje mi się, że deszcz ognia jest dobrą opcją. Chociaż w sumie mogłem tak. No dobra, nadal możemy. Mhm. Tu poczekam, ale właśnie. Czarna dziura. Żeby odsunąć. O, to mi się podoba. <laughs> Dobrze, no to tu poczekamy, bo może jeszcze się coś tutaj wydarzyć. Tu atakujemy. Aha, i tu powstało przejście. Czekamy. Obrażenia. I teraz tutaj zagrodzimy przejście. Mhm. To było dobre. Teraz tu atakujemy. No ale musiałbym czymś tutaj przesłonić. I to jednak przywołam jednostkę. Tu nawet mógłbym przywołać. Tutaj nic. Mhm. Tutaj zmienimy pozycję. Ok. Tutaj też zmienimy pozycję i przywołam jednostkę. Nowa tura. Zablokujmy. Mhm. Gdyż ja mam jednostkę miotającą. A tutaj ogień rzucę. Ok. Zawiść. Mhm. To jest dobre miejsce. Bo blokujemy. Czekamy. Tutaj można by strzelać. I mam nadzieję, że ta jednostka... O, właśnie została przejęta. Więcej odwracaczy uwagi.
Tu nic. Mhm. Tutaj też wydaje się, że już jest sytuacja opanowana. Aha. Atakujmy. Tu nic. Tu też nic. No to może spalmy ich. Albo zatrujmy. Ale jest nieźle. Nie. Nic z tych rzeczy. Jeżeli już, to to. Orzeszek niczym nie ryzykuje. Dla pewności O, wszyscy zdrowi. Jest ok. Atak. Atakujemy. Tu nic. No zabijcie ich. O, proszę. Pięknie, nowy poziom. I proszę, czerwona runka. Jest, chociaż jedna. Tu chyba nic więcej nie ma, nie? Tu było przejście? Wow. Och, ty silny, straszny wampir. Pokonałeś te bezczelne elfy. Powiedz mi lepiej, co wiesz o Maedrilaidzie i miejscu jego pochówku, goblinie. Zwał mnie Dart the Mortal. Maedrilaid? Parszywek wie o tym elfie. Pochowali go niedaleko stąd, w pieczarze. Złe, zgniłe miejsce. Wszędzie kwiaty, śpiewają ptaki, zielona trawa, panoszą się elfy. Po co chcesz tam iść? To już moja sprawa. Wiem, że wejście do pieczary zamknięte jest zaklęciem. Jak je złamać? Parszywek nic nie wie, nie zna całego zaklęcia, ale kiedyś zakradł się do wejścia do pieczary i słyszał, jak wchodzi tam elf. Słyszał ostatnie słowo. Bum busla. Bum busla. Bardzo dziwne. Jesteś pewien, Parszywku? Parszywek kiwa potakująco. Tak, Parszywek dobrze słyszał. Bum busla. Powiedziałeś mi już chyba wszystko. Na razie tu zostań. Może jeszcze będziesz mi potrzebny.
Chyba będzie, bo ma nadal ikonkę. A może jakiś sklep? Parszywku, mieszkasz tu od dawna. Czy jest tu coś interesującego? Prócz lochu Madrilaida. Parszywek musi pomyśleć. Parszywek podnosi kij z ziemi i zaczyna się nim bić po głowie. O, ciekawy sposób myślenia. Myśl, myśl, myśl. Och, Parszywek pamięta. Parszywek widział dwa wielkie elfy, jak zakopywały skrzynię. Ciężką, ogromną. Parszywek pomyślał, co tam jest. Zapewne coś cennego. Dlaczego sam jej nie wykopałeś, Parszywku? Parszywek nie lubi kopać, wielmożny panie. Ma delikatne dłonie, proszę spojrzeć. A trzeba jeszcze przenieść skrzynię. Nie, to nie dla Parszywka. On jest zwiadowcą, nie koniem pociągowym. Rozumiem. Powiedz więc, gdzie znajdę to miejsce, w którym elfy zakopały skrzynię. To było nad brzegiem martwy szamanie. Przy domku w kształcie wielkiego grzyba Parszywek ugryzł grzyb i złamał zęba. Popatrz tylko, Parszywek szeroko otwiera usta. Uch, to dobrze, zajmę się tym. Tak, bierzemy się, znaczy przyjmujemy quest. Co tu się pojawiło? Wykop skrzynkę, dobra. Ale on ma jakiś, prawda, że sklep, nieprawdaż? Taka tandeta, poważnie. Cóż, przyjrzyjmy się jeszcze. Czy tu się coś nie pojawiło? Nie. Dziękuję wszystkim za obejrzenie odcinka. W kolejnym chyba udamy się do tej pieczary. No chyba, że wpierw znajdę skrzynię. <laughs>